Wszystko dla ciebie.
Komu tak, Krzysztofie, śpiewasz?
No, pewnej osobie to śpiewam. Ale nie zdradzę tutaj internetowo dla te telewizji i portalu, to są takie sprawy między nami.
No dobra, to musimy się skupić w takim razie na sporcie. Szkoda, bo wydawało się, że będzie niebanalna rozmowa, a, a tym razem, znaczy też będzie niebanalna, ale o sporcie w takim razie, dobra. E, rozmawialiśmy ostatnio całkiem niedawno i wtedy mm, snułeś plany na ten rok. Bardzo ciekawe zresztą plany. Można powiedzieć, że pewien już etap i pewną część tych planów poznaliśmy właśnie. Znany jest twój kolejny rywal, znany jest twój kolejny przeciwnik. Powiedz, jak ty go odbierasz, jak ty go oceniasz.
Ja go odbieram, odbieram go tak samo jak wszystkich, czyli kolejną przeszkodę do przejścia. Yy, Ten rywal będzie chyba najbardziej wymagający w moim karierze. Jest Amerykaninem, bardzo doświadczonym Amerykaninem. Przeplata swoje walki z walkami w U F C, walkami w Bellatorze. Bardzo wysoki, około dwóch metrów. No co mogę powiedzieć, będzie na pewno dobra jatka. Ten zawodnik akurat jest taki, że idzie do przodu, chce się bić i to mi bardzo pasuje, bo jeśli nie mogę się sam otworzyć i zacząć walczyć agresywniej, to myślę, że przeciwnik to na mnie wymusi i będzie miał dobry fight.
No właśnie, przeciwnik wysoki, jak mówisz, dwumetrowiec, taki troszeczkę mm, drapacz chmur. Ty chyba nie lubisz takich rywali.
Nie lubię właśnie, nie, nie przepadam za zawodnikami, z przeciwnikami dwumetrowymi. <laughs> Ale do tych przygotowań odezwał się pewna osoba do mnie, która nazywa się Luke Barnatt i on jest również bardzo, bardzo wysoki, chyba nawet wyższy od Tamdana McCrory. I on również przyjeżdża do Tajlandii i będziemy sobie razem trenować. <laughs> Będziemy ziomkami.
Będziecie ziomkami z Luke'em Barnattem, no właśnie, czyli co? To będzie jeden z głównych jakby i podstawowych twoich sparring partnerów i jedna z podstawowych osób, która będzie cię przygotowała do tej walki?
Myślę, że w, na czas w Tajlandii, który będę, to na pewno. Na pewno będziemy razem trenować, sparować, yy, pewnie jeść i zwiedzać tę całą Tajlandię. Yy, tak, myślę, że tak i później wylatuję do Stanów i tam to już jeszcze nie wiem, z kim będę sparował. Zobaczymy, okaże się na miejscu.
Czyli planów konkretnych, jeśli chodzi o Stany, jeszcze nie ma, tak? Wiesz, że tam lecisz, ale jeszcze nie wiesz do końca gdzie i do kogo.
Nie, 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 nie. Wiem, gdzie lecę, wiem do kogo, ale wiesz, jak to jest. Czasami jedni się szykują do walki, drudzy mają wakacje i nie ma ich w klubie i po prostu lecę do American Top Team, do Miami, na Florydę i stamtąd bezpośrednio czternastego bodajże czerwca będę leciał do Ottawy na swoją kolejną walkę.
Ottawa, czyli nie Europa już teraz, wybierasz się do Kanady, zupełnie inne miejsce, zupełnie inne klimaty. Ty chciałeś gdzieś tam w te rejony zawędrować.
Oczywiście, że chciałem, e, chciałem zawalczyć w Stanach dla szerszej publiczności, no i nie zawalczę dosłownie w Stanach, będę walczył koło Stanów, ale będzie tam dużo, dużo większa publiczność, ponieważ będę pierwszy raz walczył na telewizji Fox w otwartym kanale, więc y, cała Ameryka mnie wreszcie zobaczy, więc na pewno postaram się dać dobre show, dobrze się przygotować i mam nadzieję, że zdrowie mi na wszystko pozwoli, żeby wyjść do tej walki stu procent przygotowany, no i zniszczyć swojego kolejnego przeciwnika.
To jest do zrobienia, rozumiem, mówię tutaj oczywiście o tym zniszczeniu?
Myślę, że tak, myślę, że tak, że to jest koniec, ten czas się chyba już skończył tych spokojnych walk w wykonaniu Jotko, który, można powiedzieć, rozpracowuje ich jak Saint Pierre i nie, wal-, nie walczy, e, może czasami efektownie, ale U F C potrzebuje walk wygranych przez y, kończenia przeciwników. Nie, y, nie lubią walk takich przedłużanych przez trzy rundy, y, więc ja też chcę, chcę im pokazać, że chyba jestem już dorosły i nadaję się na tym, na tym poziomie walczyć.
Czyli co, rozumiem, że przy okazji ostatniej rozmowy na temat nowego kontraktu gdzieś tam pojawiła się ta opcja? Że troszeczkę może pan Krzysztof Jotko by gdzieś tam jakiegoś nokautu nam tutaj gdzieś się zafundował?
No pojawiła się, pojawiła się opcja, tak. Oni z U F C jest bardzo zadowolona z moich usług. Ja też jestem bardzo zadowolony z ich, z nich, ich usług i no tylko tak jak mówię, że to, co ludzie i fani U F C ode mnie oczekuje, to kończenia walk przed czasem, więc będę się teraz starał kończyć walk przed czasem.
Ich usług, tak jest.
Na pewno przygotuję się do tej walki bardzo mocno kondycyjnie, żebym mógł napierać, napierać i dawać presję cały czas, nie cofać się do tyłu.
Wspomniałeś o George'u Saint Pierre, to będzie pewnie jeden z gości tej gali. To co, też będzie okazja, żeby się z nim spotkać. Miałeś okazję gdzieś tam u niego swego czasu już trenować.
Tak, miałem okazję swego czasu z nim tam trenować, lecz Montreal to nie jest wymarzone miejsce, gdzie chciałbym trenować. Na pewno Tristar klub w Montrealu jest bardzo fajny, bardzo dobry. Jest tam y, wysoki poziom. Kiedy na sparingach patrzysz na drabinkę sp-, sparingu, sparring partnerów, których masz w tym dniu, to jest naprawdę aż straszne. No ale, no ale niestety ja wybieram, uderzam bardziej w ciepłe, w ciepłe, w ciepłe rejony. Yy, już spotkałem go jakiś czas temu, jeszcze jak miał kontuzję, kontuzję kolana i właśnie tam chwilę z nim porozmawiałem, to mówił, że siedzi właśnie w Nowym Jorku, yy, rehabilituje się, robi dużo gimnastyki, wraca do formy i wtedy jeszcze powiedział, że nie powiedział swojego ostatniego słowa, więc może wróci, może nie, choć moim zdaniem mistrz niech zostanie mistrzem i siedzi sobie w domciu, pije herbatkę, kawkę i żyje sobie spokojnie. Już co, co miał zrobić, to już zrobił.
Tak jak już wspominałem we wcześniejszych wywiadach, życzysz dobrze G S P, żeby już specjalnie gdzieś tam jakieś przykrości go nie spotkały. O twojej wyprawie do Tajlandii też mieliśmy okazję, odsyłamy do wcześniejszych naszych rozmów. Ja tylko na koniec jeszcze w takim razie zapytam cię odnośnie tego twojego najbliższego pojedynku. Rozumiem, że to rzeczywiście może być walka, która, tak jak sam wspomniałeś, otworzy ci tę drogę do tych już najbardziej topowych nazwisk, najbardziej topowych yy, bitew w U F C.
Tak, i to jest chyba ten czas już na, na test z, z dobrym zawodnikiem z top piętnaście, choć ten może na papierze nie wygląda tak, taki dobry, ale tak naprawdę jest dobry. I będę się na pewno sumiennie i mocno pod niego przygotowywał.
To niech to się zakończy, całe to twoje sumienne przygotowanie szczęśliwie. Dziękuję bardzo. Chris Jotko był naszym gościem. Dzięki.
Dzięki.